Nie widzę go. A nie, bo nie jest tu dalej. Dobra, myślałam.
Chica poszła? Ej, zobacz, czy Chica poszła.
Chica poszła właśnie w tej chwili.
No właśnie widziałam. No to otwieramy.
Otwieraj! Jumpscare, kurde!
Co? Niby ona poszła. Wtedy.
Um, napiszcie wtedy, napiszcie teraz w komentarzach, o co chodziło z tym Golden Freddy. Chica się... Co się dzieje?
Nie.
Zamykaj! Co się tu dzieje?
Freddy. Au, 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 au.
Nie. Nie. Nie.
Yo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywamy F NAF Coop z Wojplu.
Tak, jestem tutaj, cześć. Dobra. Ja też zacznę nagrywać. A która to jest noc?
Druga będzie. E, Noc.
Siemanko, z tej strony Wojplu i dzisiaj zagramy sobie w um, F NAF Co-op. Um, a to jest jakaś tam druga część, nieważne.
Wiesz, druga noc wybierz.
Co ty dałeś? Co ty tam dałeś?
Okej. Start. Dru
A co ty tam dałeś, Bartek? Nie, znowu się mylę.
Pierwsza część, druga noc.
Znowu się mylę.
Pierwsza część, druga noc dałem.
No dobrze.
I ostatnio nie było u mnie tego na kanale, no bo coś... Nie wiem, coś mi się tutaj usunęło.
Tego nie wysłałeś na swój kanał?
No.
Tak. To ja już nie pamiętam.
Ale teraz pewnie będę mieć to. O, Chica, Bonnie.
Miller, czemu ty tam tak hałasujesz?
A.
Dobra. A nie trzeba tego jakoś zacząć, to już się zaczynamy chyba.
Okej. No musisz tam wejść do tego biura.
Biura.
Ja cię.
To jest.
No to na razie wyłącz to.
Już
<laughs>
Wyłączyłeś.
Okej. Mam nadzieję, że dzisiaj nam się znowu to uda wygrać, bo ostatnio była pierwsza noc. A, to teraz jeszcze jest druga.
No, to prawda.
I nie patrz tak dużo na kamerę, bo marnujesz prąd. A na razie...
Bonnie się ruszył!
Chica!
Chica też?
Tak!
O nie. Gdzie jest Bonnie?
Nie wiem, co tu się dzieje, widzowie.
Ja też.
Gdzie jest Bonnie?
Gdzie Chica? Poszło.
Bonnie, Bonnie, Bonnie na piątce był przed chwilą.
Bonnie na piątce? A to pewnie też będzie na dziesiątce albo na...
Gdzie jest Bonnie?
Gdzie Chica? Tu nie działa. O, widzę Chica na... Chica jest na siódemce.
Siódemce, ale gdzie jest Bo... Gdzie jest Bonnie?
Nie wiem.
Się boję, że on tutaj będzie zaraz.
Czekaj, sprawdzam.
Bonnie jest na dwa A! On jest tak blisko. On go będzie tu widać.
Dwa A? Co on tu robi?
Nie tu, tylko...
Chica tu idzie! Chyba Chica idzie. Chica idzie, bo widziałem, jak ona gdzieś chyba idzie na cztery A.
Ja tutaj widzę go. Bonnie tu idzie chyba! A nie, on poszedł gdzieś indziej. On poszedł w drugą stronę.
Tu poszedł, tak? Gdzie?
Nie,
Gdzie Chica?
nie wiem.
Bo niego nie widać. Nie, nikogo tutaj nie widać. Zaświeć światło może tam.
Nie.
No.
No właśnie. Co mi się dziwnego z myszką dzieje, halo?
Gdzie oni są?
Nie wiem. Muszę to za...
O, widzę Boniego. Bonnie jest na osiemnastce, a Chica gdzie?
Bonnie jest na jakiej osiem? A to nie jest jeden B? To jest jeden B chyba, a nie osiemnaście.
No jeden B, jeden B. A Chi- Chica tu idzie!
Bonnie są! Bonnie się ruszył.
Chica! Chica na cztery A! Chica na cztery A! Chica na cztery A!
Serio? A?
No.
Chica tu idzie! Zamykaj!
A Bonnie też idzie!
Bonnie się ruszył.
Bonnie jest na trójce.
Tak?
No.
A no rzeczywiście, nie zauważyłem. Gdzie on? Gdzie on? Nie widzę go. A nie, bo nie jest tu dalej. Dobra, myślałam.
Chica poszła? Ej, zobacz, czy Chica poszła.
Chica poszła właśnie w tej chwili.
No właśnie widziałam. No to otwieramy.
Otwieraj! Jumpscare, kurde!
Co? Niby ona poszła.
A ty żyjesz?
Ja nie.
Kurczę, no.
Ja cię. No to widzimy się już w następnej próbie.
No.
Zagraj jeszcze raz. Okay.
Jak trzy głosy na zagraj jeszcze raz niby są?
Nie wiem.
Okej, mam nadzieję, że teraz nam się to uda. Pewnie zaraz będzie na piątce.
Bonnie jest na trójce.
Na trójce?
Tak.
Już?
I ruszył się.
Ktoś się rusza. Ktoś się rusza.
Bonnie się ruszył. Jest na dwójce.
Gdzie?
dwa A. Jest na dwa A.
A Chica?
Gdzie jest twoja... Gdzie jest ta Chica?
Powiedz mi, jak będę musiał zamknąć. Jak idzie Bonnie.
Bonnie chyba idzie. Gdzie jest Bonnie? Nie ma Bonniego. Nie, on idzie z drugiej strony.
Gdzie jest Chica?
Gdzie jest Bonnie? Bonnie jest na trójce. Ruszył się.
A Chica?
Ruszył się.
Chiki nie ma? Ja cię.
Na dwa A. Bonnie na dwa A jest.
Ej. Okej, no to już nagrywamy tu. A Chica?
A no tak.
Patrz, patrz na kamerę, ja tutaj będę ten, włączał to.
Tutaj jesteśmy też. Ja już nagrywam. Ja tam nie widzę.
A jednak jeszcze nie ma drugiej A M, ale...
Ale trudno, ale ja, ja, ja nie wiem. Gdzie jest Bonnie? Gdzie jest Bonnie? Ja nie wiem, gdzie jest Bonnie.
A Chica?
Ty tej Chiki dalej nie umiesz znaleźć.
No.
Chica jest przecież na cztery A.
A, okej.
Ona jest tu blisko.
A Bonnie?
Bonnie jest... Gdzie jest?
O, Bonnie! Widzę Bonniego daleko, tam na osiem, na jeden B. A gdzie Chica?
Bonnie jest na... Znaczy, Chica jest na cztery A. Ruszyła się. Nie wiem, czy tu ona nie idzie. Idzie!
Zamykaj!
Tak. Co my prawie zrobiliśmy?
A Bonnie zniknął. A jednak jest dalej na jeden B. No, widzę ci. Dlaczego ona ty pauzuje?
Nie wiem.
<laughs> Idzie też pewnie Bonnie.
Chica chyba już poszła, ale ja nie jestem w stu procentach pewien.
A to z Freddy na przykład. Freddy jest.
Chica, jak jej nie ma tu. Gdzie oni wszyscy są?
Bonnie jest na jeden B, widać troszkę jego. A Chica... No ja nie.
Bonnie się chyba ruszył właśnie z tego jeden B. Ruszył się czy nie?
Tak się ruszył. Pewnie poszedł na piątkę.
Chica wróciła na jeden A w ogóle.
O, w końcu, no to możesz otwierać.
No to otwórz to! To jest dalej zamknięte.
No.
To jest, to jest otwarte. Myślałem, że to otwarte.
K- powiedz mi, gdzie jest Bonnie. Powiedz mi, gdzie jest Bonnie.
Nie wiem. Szukam go.
Trzecia A M.
Chica dalej na miejscu.
Bonnie się chyba rusza.
Ale gdzie on jest właśnie?
Nie wiem.
Ja chyba tu niedokładnie patrzę.
Bonnie jest na dwa A, dwa A, dwa A, dwa A, dwa A.
Teraz.
Chica się znowu ruszyła. Chica jest na jeden B.
Tak?
No.
jeden B. Jak? Aha.
Powiedz mi, gdzie jest Bonnie.
On się ruszył! Chyba. Albo nie? Gdzie on jest?
On tam jest? A Chica?
Co? Czemu tu był Golden... Co? Czemu tam był Golden Freddy na tym plakacie?
Co?
Się tak zmienił.
O, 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 o.
Co jest? Klikać. No ale ty lepiej tutaj patrz. Gdzie to? Gdzie oni są?
Nie wiem.
Nikogo...
Bonnie jest na trzy B. E, na trzy, na trzy, na trzy. I Bonnie się rusza.
Nie ma już go tu.
Bonnie się chyba ruszył.
Gdzie on jest? Tu nie ma. No bo on jest na dwa A.
Gdzie? Bonnie, Bonnie jest na dwa A?
No. Ten.
A Chica? Bo ja dawno nie patrzyłam na Chikę.
Nie ma nigdzie. Bonnie dalej jest na dwa A. Bonnie się chyba ruszył.
Zamykaj, bo ja patrzę teraz.
Ale ja go nie widzę.
Halo, klikam.
Nie ma Bonniego. Ja nie wiem, gdzie jest w ogóle Bonnie. Chica tu jest! O, jak w ostatnim momencie ja jej to zamknąłem. W ostatnim.
I zamknij te...
Ostatnim.
A Bonnie?
W ostatnim momencie.
Dlaczego ja nie mogę zmienić kamery?
Co to się dzieje? Co to było?
Dlaczego ja nie mogę zmienić kamery?
Co to było? Czy też miałeś Golden Freddy'ego i zwykłego Freddy'ego przed twarzą?
Nie.
Ja miałem. No to się... Czy tutaj jest jakiś Golden Freddy, czy o co chodzi?
Bonnie jest na w ogóle jeden B.
A Chica? Chica chyba poszła. Nie wiem. Chica jest. Tak, możesz otwierać, możesz otwierać. R.
Cicho. Bo szkoda prądu.
Mamy sześć procent, a jest piąta A M. A ja nie mogę zmienić kamer. Nie wiem dlaczego.
Która jest piąta? O nie. Dobra, Chica jest na zwykły, jest na swoim miejscu.
Szukaj Boniego.
Ale ja nie wiem, czemu ja miałem jakiegoś Golden Freddy'ego, co to było? Możecie napisać w komentarzach.
Nie patrz się w ogóle na niego wtedy.
Um, napiszcie wtedy, napiszcie teraz w komentarzach, o co chodzi z tym Golden Freddy. Chica się... Co się dzieje?
Nie.
Zamykaj! Co się tu dzieje?
Freddy. Au, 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 au.
Nie. Nie. Nie.
Błagam, kończ się!
Kończ się, proszę. Możemy się pomodlić, żeby się kończyło. Tylko nam to zostało.
Co jest?
O, Freddy! Patrz się, uciekaj, ucieka! Bonnie? Gdzie ty jesteś?
Tak! Tak! Tak!
Udało się! Nie wierzę w to! Nie wierzę!
Ja!
Ja... Chica? Co tu się dzieje?
Ja cię, jaki fart!
Tam wszyscy byli już! Tam byli wszyscy!
Już to miał być koniec po prostu.
Ja, ja nie wierzę. Gdzie idzie Bonnie? Znaczy, gdzie idzie Freddy? Jaki fart!
Okej, chodźmy na...
Jaki fart!
Okej. To to by było tyle z tego odcinka. Pa, pa!
Tak to Pa!